Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ŻarPanŻur. Lubicie mięso, macie często gości, nie chcecie stać cały wieczór we kuchni, chcecie se posiedzieć z rodziną albo znajomymi, to mam do was zarąbisty przepis. Ta pieczeń robi się sama. Chodźcie, pokażę wam, jak zrobić pieczeń na soli nadziewano czoholem. Idziemy! A będziecie potrzebować świńskie karczycho, czyli karkówka, trochę miodu, musztarda. Ja tu mam taką czeską, ale możecie użyć waszą ulubioną, jaką wam tam najlepiej smakuje. No i czochol. Do tego dojdzie jeszcze tyle samo soli, ile mięsa, czyli ja tu mam kawałek dwa i pół kilo, soli miałem około dwóch, plus minus pół kilo, nie robi żadnej różnicy. I jadymy z tym koksem. Czochol musicie sobie pociąć w takie słupki, będziemy nadziewać nim mięso. Mięso najlepiej sobie zamówić ze dwa dni wcześniej u jakiegoś zaufanego masorza. Oglądamy z każdej strony, czy za fest nie wystaje, żeby nam się potem nie przypoliło. Ja tu mam ten kawałek całkiem prosty, także nic nie trzeba będzie obcinać. Oś noża musi wam włazić mniej więcej do połowy mięsa. Będziemy to robić z dwóch stron, także wbiją cały oś w mięso. Bierzemy kawałek, taki ząbek czosnku, znaczy słupek ząbka czosnku i wkładamy do środka. Starajcie się nabijać mięso z przodu i z tyłu, nie tak jak ja tu teraz z góry. No mnie tu ten kawałek tak troszkę odstaje, tego tak dobrze nie widać teraz z górnej kamery. Z drugiej strony robimy teraz to samo. Wciskamy słupek czosnku do samego końca. Drugi kawałek wsadza tutaj zaraz z brzegu. Po co dziurować tak te mięso? Jak w jednej, w jedna dziura idzie, dwa czosnki wsadzić. Na górę teraz, albo całe mięso będziemy smarować teraz musztardą. Tu dajcie tej musztardy tyle, żeby wam przykryła całe to mięso. Nie wiem, jaki duży kawałek będziecie mieli, czy półtora kilo, dwa, czy trzy. No ale mniej więcej tak, żeby całe mięso było przykryte i się mogło swobodnie w tej musztardzie marynować.
Wcieramy musztarda dokładnie z każdej strony. Jak już mamy obtoczone całe mięso musztardą, wsadzamy ją najlepiej do jakiegoś bojtla, jakiś taki plastikowy worek. Oczywiście nic się nie może zmarnować. Ta resztka musztardy też tam wciepna. Wygładzamy z worka teraz powietrze, niepotrzebne w, praktycznie w środku. Zawiązujemy koniec worka tak, żeby nam nic nie wyleciało. Dość mocno. Możecie teraz poćwiczyć na mięsie, jak się robi tajski masaż. I tak przygotowane mięso wkładamy teraz przynajmniej na całą noc do lodówki. Na drugi dzień potrzebujecie teraz brytwanka. Ja tu mam taką ze szwedzkiej sieciówki. Wykładamy ją teraz papierem do pieczenia. Zapobiega on temu, że lepiej będzie potem nasza brytwanka umyć. Nic nam się nie przypoli. Nie trzeba będzie szorować. Do brytwanki wysypujemy teraz w moim przypadku dwa kilogramy soli. Mięso moje ma około dwa i pół, także to wystarczy, ale mniej więcej bierzcie mięso do soli w stosunku jeden do jednego. Tam plus minus pół kilo się nic nie stanie. Rozprowadzamy teraz sól po całej brytwance, żeby wszędzie było równo. Kurde, mogło się pożyczyć do takiego bajtla grabki z piaskownicy. Dobre, mamy to. Teraz delikatnie kładziemy na naszą sól mięso, bez poruszania nim, bez wcierania, przyciskania. Delikatnie połóżcie mięso na górę. I to wszystko, już nic nie trzeba z tym robić. Pieczeń mamy przygotowaną. Odpalamy teraz piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, góra, dół.
W międzyczasie z miodu i musztardy robimy se glazura. Tu taki trik, jak macie już miód scukrzały, jest już w stanie stałym, dobrze go wsadzić na parę sekund do mikroweli, rozpuści się. No i jest, no jest znowuż ma konsystencja miodu. Wszystko mieszamy teraz starannie. Tak przygotowaną marynatą będziemy smarować naszą pieczeń w piekarniku co pół godziny. Po pierwszych pół godzinach moje mięso wygląda tak. Ja tu mam wsadzony jeszcze termometr z boku. Jak będziecie robić to z termometrem, pieczcie tak długo, a w środku będziecie mieli około siedemdziesięciu do siedemdziesięciu trzech stopni. A jak nie macie termometra, to pamiętajcie, przy stu osiemdziesięciu stopniach pieczcie mniej więcej godzina na jeden kilogram mięsa. Po pierwszym smarowaniu już mięso zacznie zmieniać szybko kolor. Żeby nie było czarne, żeby mu się nie przypoliło, przykryjcie je, ale ino nałóżcie na górę, tak na luźno całkiem, trochę folii aluminiowej. Oczywiście tak piętnaście minut przed końcem pieczenia mięsa ściągamy folię aluminiową, żeby nam się góra lekko skarmelizowała, o tak jak tu na zdjęciu. Teraz tego po wyciągnięciu nie ruszamy. Przykrywamy znowuż delikatnie folią i zostawiamy tak dziesięć minut. Teraz soki tam w środku w mięsie będą pracować, naciągną se soli tyle trzeba. Jak już będzie tak daleko, rozkładamy mięso na decha, czy tam na talerz, co wy tam w domu macie. Ja nie miał pergaminu, wziąłem prosty papier do pieczenia, że go trochę pogniótł. Też mi się wydaje nieźle wygląda. Przyzdobić se to możecie jakimiś sałatkami. Ja tu na gipno ciepnął trochę tomat. Tak nasze maleństwo wygląda z zewnątrz. Polecam wam podawać mięso w jednym kawałku i kroić przy gościach, przy stole. Tak jak ja teraz przy was. Tak wygląda mięso we środku. Jest mięciutkie. Bardzo, bardzo soczyste. Zobaczcie, wylatuje z niego ino osocze. Spróbuję wam to dźwignąć troszkę do góry. Znaczy nie ja, bo ja teraz kręcę. <laughs> Statystka. O, jeszcze raz, bo ciężkie. Zobaczcie. Jak macie ochota na taki kawał mięcha, zapraszam, lećcie do sklepu. Ja się z wami żegnam i do następnego razu. Palec w górę i subskrypcja.